Ja to sobie myślę, czasami nie ma co owijać w bawełnę, albo może inaczej, nie ma co szukać jakichś skomplikowanych figur. Zapytam cię, co ty możesz powiedzieć po takim meczu jak dziś?
Wielki niedosyt, bo tak naprawdę prowadziliśmy dwa jeden. Decyzje sędziego na pewno miały wpływ na ten, na ten wynik, nie ma co, nie ma tutaj co owijać bawełnę. Dwa spalone, czerwona kartka. U mnie też nie było spalonego, jak szedłem jeden na jeden, więc tych błędów chyba było zbyt dużo, jak na ten etap Ligi Mistrzów i no, ciężko było chyba awansować, jeśli, jeśli e, ktoś przeszkadzał w tych, w tej, w tych sytuacjach.
Faktycznie tych błędów dużo, też można powiedzieć, jak na, jak na jeden mecz. Jest taka zasada, że jeżeli coś nam się nie uda, to postarajmy się zaczynać od siebie. Jak pomyślisz o dwumeczu, co wam nie wyszło w dwumeczu z Realem? Wiem, dzisiaj sędzia, okej, możemy do tego wracać, ale jak zaczynamy od Bayernu?
Um, co nam nie wyszło? Ciężko powiedzieć, no to jest Liga Mistrzów, to jest piłka nożna, to wszystko wiadomo, że wszystko może się zdarzyć i mogło się zdarzyć. My też walczyliśmy i to chwała nam za to, że, że naprawdę byliśmy blisko, żeby tutaj też wrócić z awansem do, do półfinału, ale no niestety jedna, druga, trzecia decyzja powodowała, że niestety przegraliśmy to spotkanie i Real okazał się lepszym zespołem.
Jeśli chodzi o to, co ty możesz zyskać w świecie piłki w następnych latach, sezonach indywidualnie, taka kolejna zespołowa porażka. Mówimy o Bayernie, chcecie wygrać Ligę Mistrzów. Zawsze kasują te marzenia Hiszpanie, to w ogóle temat na osobną opowieść. Czy tego rodzaju porażki ty czujesz, mocno ograniczają ciebie, żeby sięgnąć po te największe laury, jeśli chodzi o nagrody indywidualne w Europie?
Um, to zależy, jak do tego podchodzimy. No.
Jak ty podchodzisz?
I tak naprawdę jeden mecz, w którym nie wystąpiłem, też ma znaczenie w tym momencie, bo też nie wiadomo, jakbym był w pierwszym meczu do gry, czy, czy zagralibyśmy inaczej, czy może byśmy wygrali, może byśmy przyjechali tu mm, z innym wynikiem, ale to jest tylko gdybanie, no, czasu nie, nie wrócimy. Z jednej strony musimy się pogodzić z tą porażką, mamy kolejne mecze w Bundeslidze i w półfinale Pucharu Niemiec przed sobą. Trzeba będzie się skupić na nich, wygrać je. No na pewno dzisiaj nie będzie to piękna noc dla nas, na pewno to będzie bolało jeszcze, bo inaczej jak się przegrywa, jak faktycznie jeszcze słabszym zespołem i, i przeciwnik zdecydowanie wygrał, a jednak jak graliśmy na wyjeździe jak u siebie, strzelaliśmy bramki, prowadziliśmy grę, mogliśmy kolejne, ale no decyzje nie pomogły i też miały moim zdaniem na pewno duży wpływ na to, i no nie duży, no miały wpływ na to i to trzeba chyba to otwarcie o tym mówić.
Real gra inaczej niż Barcelona, Barcelona inaczej niż Atletico, Atletico inaczej niż Real. Wracając do tych Hiszpanów, którzy po kolei was eliminują. Ktoś powie, co jest z wami nie tak, że nie możecie z nimi dać rady.
Tak naprawdę odkąd jestem w Bayernie, pierwsze dwa lata zawsze mieliśmy problemy chyba z kontuzjami. Ciężko było znaleźć dwunastu trzynastu zawodników do gry. W tym, w tym sezonie to ja w pierwszym meczu nie mogłem wystąpić, w drugim ogólnie praktycznie wszyscy byli dostępni. No ale czegoś zabrakło i e, trzeba się zastanowić, co, co, co dalej robić, e, ewentualnie w przyszłości, więc no zobaczymy.
Wiesz, nie jeden człowiek świata piłki zdążył już w pewnym momencie swojej kariery powiedzieć takie zdanie: football to nie wszystko, są inne ważne rzeczy. To ja zapytam, można już ci gratulować, czy nie?
Nie, nie, jeszcze, jeszcze nie. E, faktycznie, no cześć, człowiek inaczej do tego pewnie będzie podchodził. Wiadomo, że piłka nożna to jest pasja, to jest, e, to są marzenia, to jest wielkie ambicje i wiadomo, wracając do domu tutaj te wszystkie problemy czy jakieś upadki trochę zostają na boku i człowiek myśli o tym, co najważniejsze, czyli o rodzinie, więc no myślę, że na pewno pod tym względem to się, to się zmieni.
No to trzymamy kciuki. Pozdrowienia dla żony. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.